Kochani, mam dla Was propozycję, aby na następnym live'ie zrobić Q and A. Prosiłabym Was, abyście pod filmem napisali w komentarzu pytania, na które odpowiemy podczas tego live'a. Dziękuję za wszystkie nowe subskrypcje, za to, że jesteście na-, z nami, wspieracie nas oraz subskrybujecie nasz kanał oraz kanał Lukemeister. Dziękuję, jesteście naprawdę najlepsi. Im będzie więcej pytań pod tym filmem, tym szybciej zrobimy live'a. Dajcie mi proszę znać jeszcze w komentarzu pod tym filmem, czy chcecie, aby pytanie zostało przeczytane razem z Waszym nickiem, nazwą kanału na YouTube. Jeśli tak, bardzo nam miło. Zachęcam do zadawania pytań, na które odpowiemy na najbliższym live'ie. Dziękuję za oglądanie, jesteście najlepsi. Czekam na Wasze pytania, max do końca tygodnia. Dziękuję i zachęcam do obejrzenia długich filmów.